Halo, halo, z tej strony Mist, witam wszystkich serdecznie. No, dziś będę miał dla Was coś super specjalnego, to nie będzie Warhammer, nie będą repki. Będziemy mieli Trzy Królestwa. Trzy Królestwa i panowie, tutaj przy współpracy z youtuberem Mr. Smart Donkey i z Lionheartem dostaliśmy, znaczy taki kurczę, tutaj dostałem taki fajny materiał, który będę mógł specjalnie dla Was przygotować. Wiadomo, Trzy Królestwa się zbliżają, trzeba coś tutaj, kurczę, dla polskiej sceny Total War'a nagrać, tak? Wiadomo, może tutaj niektórzy z Was będą chcieli sobie to kupić, w to zagrać, więc wypadałoby coś wiedzieć, jeżeli chodzi o multi. I właśnie mamy ekskluzywny materiał, jeżeli chodzi o, znaczy może to nie jest multi, bo to będzie Custom Battle, tak? Jak widzimy sobie tutaj na górze ekranu, ale to tak i tak można tutaj dosyć dużo fajnie o tym pogadać. No i może zacznijmy. W ogóle jeszcze w opisie tego filmiku będziecie mieli oczywiście link, tak, do kanału Mr. Smart Donkey. Specjalizacja w Shogunie w ogóle. Specjalizuje się ten pan w filmikach i materiałach z Shoguna. Bardzo polecam. I Lionhearta to oczywiście tak samo może znacie. On się specjalizuje we wszystkich chyba Total Warach, Warhammera chyba też nawet zahaczył, więc spoko. Ale do tego, co tutaj będziemy widzieć. Na początku mamy ekranik z Custom Battle i co widzimy w ogóle, co tutaj nam się rzuca? W Warhammerze mamy to okrojone. W Trzech Królestwach jest trochę więcej tego, znaczy minimalnie więcej, może tak to powiem. Na początku co widać? No standardowo mamy po lewej i po prawej stronie sloty na graczy, tak? Bo tam na przykład tutaj po lewej załóżmy, że mamy nas, po prawej mamy naszego przeciwnika i sloty prawdopodobnie tam na jakiegoś tam teamówki, na jakieś AI można dodać, można to zmieniać. Co jest nowe, to nie wiem, czy zauważyliście, ja sobie tutaj może myszką przesunę, do góry mamy spektatorów i mamy plusik, więc wydaje mi się, że będzie można inwajtować spectata bezpośrednio do gry, nie trzeba będzie to chyba wchodzić przez custom lobby i że tak powiem, nie będzie mógł się może ktoś pomylić, nie wiem, jakby tak było, tak jak mówię, byłoby to fajne. Standardowo jakieś encyklopedie w samym górnym rogu, to tam to nikogo nie interesuje. Na środku nam się wyświetla chyba to, co będzie najważniejsze, czyli te główne rzeczy. Mamy tak, mamy tutaj na przykład ultra, to są rozmiar jednostek, czyli wiadomo ultra, large, tam medium i small. Nie wiem, czy jeszcze chyba nie ma tych takich specjalnych rozmiarów jednostek, jeżeli chodzi właśnie o 3K, czyli Trzy Królestwa, czyli Chińczyków, czyli Extreme. Extreme to, co ktoś oglądał streamy, Czyli te jednostki, które będą zwiększone do maksymalnie 240 modeli, jeżeli chodzi o rozmiar tych piechociaków. Chyba że to jest ultra, jeżeli chodzi o custom, ale wydaje mi się, że powinno to być. Unlimited to jest, to zakładam, że to jest wszystko to samo, co było w standardowych opcjach, czyli Unlimited to jest na pewno czas, czyli mamy te pewnie standardowe 20, 40, 60 i normal, czyli to jest poziom bitwy, czyli czy ktoś tam nie ma jakiegoś bonusu, tak, czy jednostki się tam jakoś szybciej nie wysypują. Ale to, co jest ważniejsze, to jest tutaj na prawo, to co tutaj sobie tak myszką przejeżdżam, mamy dwa mody. Mamy te dwa mody, czyli mamy Romance Mode i Realism Mode. Romance Mode, o co chodzi? To jest to, jeżeli ktoś śledzi Chińczyków, że generał jest postacią pojedynczą. Tak jak w Warhammerze, jest jeden koleś, jest on, że tak powiem, super potężny, ma jakieś tam swoje zdolności i są tam specjaliści, załóżmy strategzy, to są tacy, co bufują jednostki, są jacyś wangardzi czy czempioni, którzy tam się specjalizują w jakimś tam, że tak powiem, biciu i duelowaniu innych gości, przeciwników, lordów. No i po prostu tam jest groma tego wszystkiego. I drugi mod, czyli ten realism mod, czyli nie mamy pojedynczego gościa jako generała, czyli mamy po prostu generała ze świtą. Tak jak było to w poprzednich historycznych tytułach, czyli po prostu generał to jest zwykły gostek z tym skinem i dodatkowo ma jakiś tam swój retinue, czyli ma tych swoich bodyguardów, którzy tam jeżdżą wokół niego i mu pomagają, czyli po prostu jest zwykły historyczny Total War. No i oczywiście guziczek Large Armies, to tak jak zawsze, czyli zamiast 20 możemy pewnie wybrać sobie więcej jednostek. 21, przepraszam, ale zaraz o tym powiem. Czyli mamy dwa mody i to tutaj, kurczę, to jest chyba najważniejsze. Nie wiem, ja się osobiście zastanawiam, który będzie bardziej popularny. Podejrzewam, że wypróbuję oba, bo mi osobiście się dobrze gra w Warhammera, więc po prostu Romance Mode będzie mi też odpowiadał, ale też tęsknię troszkę za, że tak powiem, czasami zwykłych generałków świty, tak jak był Shogun, tak jak był właśnie Rzym 2, Attila, więc ten też będę chciał wypróbować jeden i drugi. Zastanawiam się, czy to będzie na multi miało znaczenie, czy po prostu będzie osobno multi dla jednego i drugiego trybu, bo kurczę, no jakoś trzeba to rozwiązać, tak? Czy będzie z góry przypisany jakiś po prostu mode do, że tak powiem, sceny multiplayer. Jeżeli byłby to, znaczy jeżeli byłoby z góry przypisane jeden, a drugiego by nie można było zrobić, to to będzie słabe. Możecie w komentarzach właśnie pod filmikiem napisać, co wy sądzicie na ten temat i czy będzie tak, jak ja mówię, czy może coś innego, może ktoś ma jakieś info, więc polecam. Druga rzecz, którą tutaj, że tak, o której można fajnie tutaj powiedzieć, to jest mapa. Zobaczcie na mapę. W Warhammerze to było okrojone, ta opcja. W poprzednich Total Warach to było, więc to jest przywrócony feature. Mamy mapę Chin i o co chodzi z tą mapą? Mamy mapę i mamy jeszcze tutaj na przykład koordynaty. Widzicie X, Y, tak na samym dole. I o co chodzi? Możemy po prostu sobie prawdopodobnie myszką wybrać pole bitwy, czyli na przykład, nie wiem, załóżmy, gramy w kampanii, spodobała nam się jakaś mapa, graliśmy na przykład, nie wiem, załóżmy Kongorong, tak, on gdzieś startuje tutaj, gdzie pokazuje w tym takim cypelku, no i bijemy się gdzieś tutaj na jakimś terenie i patrzymy, mówię, kurde, fajna mapa i chcemy zagrać sobie na przykład na naszego kolegę na tej mapie, no to klikamy gdzieś tu w tych okolicach i prawdopodobnie tą mapę trafimy, tak, bo tak o to chodzi w tym całym tutaj featureze. Mamy jakieś iksiki. Zgaduję, że te iksiki to jest po prostu jakieś takie presetowe mapy, które już tam od razu CA nam wypuści. Jakaś standardowo będzie Nemetocena wersja chińska, no i takie inne pierdoły, tak? Czyli po prostu to o to chodzi pewnie w tym. Możemy oczywiście sobie wpisać koordynaty, po prostu normalnie x, y i wtedy nam się gdzieś tu na mapie samo zaznaczy ta mapka. Mamy guziczek, żeby zaznaczyć jakąś mapę jako naszą ulubioną, czyli po prostu robimy sobie jakąś zakładeczkę, to też jest dobra opcja, czyli po prostu możemy robić sobie listę i potem możemy sobie jeszcze kliknąć, że wyświetla nam nasze ulubione mapy. Więc to jest spoko. Po lewej stronie od tych koordynat mamy jeszcze oczywiście standardową opcję, czy to jest bitwa lądowa, czy pewnie będzie jakiś siege, czy będzie jakieś, nie wiem, bitwa na rzece, bitwa na zwężeniu, ambush, zasadzka i takie inne rzeczy, tak? I oczywiście zależnie od tego, który tutaj wybierzemy sobie, że tak powiem, rodzaj bitwy, to mamy wyszarzone któreś opcje. Wiadomo, tu mamy na przykład Settlement Level 1, na zwykłej Land Battle nie mamy jakichś miast, więc to jest wyłączone, wyszarzone. Jeżeli będzie Siege, to prawdopodobnie nam się to odblokuje. Tu mamy jeszcze dodatkowo Summer, Day i Dry, czyli tak, Summer, czyli mamy porę roku, w której będziemy się bić. Wiadomo, że Chińczycy będą operowali chyba tak jak w Shogunie na systemie pogody, przepraszam, sezonów, czyli będziemy mieli standardowo sezony tak jak mamy normalnie, czyli będzie pewnie jakaś wiosna, lato, jesień, zima, tak zakładam. Mamy dzień i noc. To tak samo w 3K będzie system dnia i nocy, czyli po prostu bitwy mogą być i nocne, i w dzień. Nawet nie wiem, czy nie ma takiej opcji w kampanii, ale to kurczę, że po prostu można z normalnym naszym zegarem to wszystko zgrać, czyli w skrócie, że będzie pobierało nam, patrzeć się na nasz zegar systemowy, jeżeli załóżmy gramy gdzieś w nocy, no to wszystkie bitwy będziemy grać sobie w nocy, bo jest po prostu noc, ale to tutaj nie kłotujcie mnie na 100%, bo wydaje mi się, że tak gdzieś wyczytałem, ale nie wiem, czy na 100%. No i dry, czyli po prostu pogoda, czy po prostu jest sucho, czy będzie padał deszcz, czy może będzie jakaś mgła i podejrzewam, że to też będzie miało wpływ na bitwę. W Shogunie tak było. Znowu wracam do Shoguna, bo moim zdaniem dużo rzeczy tutaj jest jakby szogunowych. W Shogunie na przykład jak padał deszcz, to łucznicy nie mogli strzelać ognistych strzał, albo przynajmniej będą, nie wiem, osłabione te strzały. A jak na przykład było fog, czy tam mist, no <laughs> jaki fajny punkt mist. Jak będzie na przykład mgła, no to będzie ograniczona widoczność na naszych jednostkach. No i chyba, kurczę, z tego ekraniku chyba tylko tyle możemy wyczytać. Przechodzimy dalej, bo przechodzimy dalej, tutaj też będzie coś ważnego i będzie można za chwilę o tym wszystkim tutaj poopowiadać, a mianowicie kolejnym tutaj, że tak powiem, aspektem jest właśnie ta druga zakładka, co do góry widzieliśmy. Mamy zakładkę Maps, czyli to są ten presetting tej całej bitwy i zakładkę Armies, czyli po prostu tego wyboru już naszych bohaterów, nie wiem, lordów, nie wiem, jak to się nazywa, warlords to się nazywa po angielsku. I co tu mamy? Mamy standardowe wszystkie, że tak powiem, UI, które powinno być. Mamy w ogóle, zobaczcie sobie tak, bitwy będą wyglądać, że wybieramy sobie trzech gości, po prostu trzech generałów i każdy z generałów ma maksymalnie 6 jednostek, czyli będziemy mieli 21. 21, tak? Bo mamy po prostu tak jakby 7 razy 3, no to matematyka nie jest tutaj zbyt trudna. Więc mamy o jedną jednostkę więcej niż standardowo w Total Warach, to przez to, że są ci generałkowie. Ale jesteśmy, znaczy nie wiem, czy jesteśmy zmuszeni, żeby zawsze trzech brać, może można dwóch. Nie wiem, jak tu będzie z pieniążkami to wszystko wychodziło. Zobaczcie sobie tutaj w ogóle na górę. Mamy standardowo zapisanie armii, wczytanie armii, wyrzucenie tego wszystkiego, jakiegoś pewnie losowy generator. W ogóle pochwalę za UI, bo dosyć ciekawie wygląda. Zauważcie, że jak to wszystko jest. Po prostu wybieramy sobie na przykład bohatera z klasy. Mamy tu na przykład jakiegoś scholara, weterana, healera. Jeżeli wybierzemy tą postać, to nad drugim ekranikiem mamy napisane na przykład, ja tutaj jak się patrzę, mam Yellow King. Mam Yellow King i wartość 1500. Na pewno, i to jest potwierdzone, są tak jakby tiry tych generałów na zasadzie, czy on jest tak jakby pierwszolevelowy, czy jest tak jakby, załóżmy, czy jest tak jakby początkujący, czy jest jakiś trochę lepszy, czy jest w ogóle taki legendarny. I na przykład załóżmy, że on by kosztował pierwszy poziom 500, drugi poziom by kosztował 1000, a trzeci poziom by kosztował 1500. I o co chodzi z tymi poziomami? Nie dość, że nasz generał ma zwiększone statystyki, to dodatkowo może tak jakby kupować chyba na pole bitwy, tak to zrozumiałem, bardziej elitarne unity, czyli po prostu ten jego retinue, bo to się nazywa, te wszystkie unity, które on może kupować, to są retinue, tak? To wtedy są lepsze. Czyli jak będziemy za 500, to załóżmy, będzie miał dostęp tylko do tych podstawowych milicji. Jak będzie średni, no to dostanie do tych jednostek mid-tierowych, a jak będzie już tym najlepszym gościem, czyli za 1500, no to będzie mógł kupywać na przykład te elitarne jednostki, czyli nie wiem, z tego jak kojarzę, to byli jakiś tam Azure Dragons chyba, albo coś takiego, taka jednostka, więc zgaduję, że to jest ta elitarna. I tak samo podział po prostu na melee infantry, polearm infantry, czyli na przykład jakieś włócznie, range infantry, range cavalry i te wszystkie inne jakieś rzeczy. No, minus będzie taki, że raczej nie będziemy mieli monstrów infantry albo jakiś monsters czy coś takiego. No, w Chinach niestety, jeżeli ma być, to tam takie ala bardziej historyczne, nie ma żadnych potworków, więc tak. No i na ostatnim tu tym, że tak powiem, screenie, który będziemy mieli, no to statystyki naszych, że tak powiem, wyboru tutaj kart jednostek czy bohatera będą widnieć, żeby to wszystko sobie fajnie zobaczyć. No i kurczę, chyba tyle, tak? Chyba też tyle z tego wyboru. Mamy mniej więcej troszeczkę taki sneak peek póki co, jeżeli chodzi nawet o koszty tych jednostek. Wiadomo, że to się wszystko może zmienić, to na pewno nie będzie takie same. Tak samo jak możliwe, że nie będzie taka sama mechanika w bitwach, którą tutaj zawsze za chwilę zobaczycie i ja dam jakiś taki mój krótki insight co do tego wszystkiego. No i chyba możemy przejść w ogóle do bitwy, tak? Przejdźmy powoli do bitwy, nie będziemy to już przedłużać. Zobaczmy sobie, jak to wszystko wygląda w bitwie. No, standardowo mamy tak, na początku w bitwie widzimy, że mamy dosyć ładną mapę, to co już się pewnie naoglądaliście na streamach, ja tak samo się naoglądałem. Tutaj widzimy, że jest wybrana jakaś tam armia, która ma całego, praktycznie większość armii ma Vanguarda, czyli możemy sobie to fajnie rozstawiać. Warto też nadmienić, że będzie taka mechanika i to jest dosyć fajne. Wydaje mi się, że to, nie wiem, czy to w Warhammerze było, chyba nie było, znaczy na zasadzie tak, na 100% było, tylko w takiej nieintuicyjnej formie. Tutaj będzie prostsze, bo ponoć, tak słyszałem, będzie taka mechanika, że po prostu będziemy, przytrzymując chyba spację, czy ogólnie jakiś guziczek, widzieć, gdzie nasza jednostka widzi, czyli w skrócie po prostu będziemy na przykład widzieć też chyba, gdzie przeciwnik na przykład widzi swoimi jednostkami tak samo, chyba tak, że nawet jeżeli jednostki gdzieś stoją na jakimś tam dalszym terenie, to mogą być nadal ukryte, tak? Normalnie to tak zawsze nie byliśmy tego świadomi, a tu chyba będzie taka mechanika, że będziemy mieli tą mgłę wojny. Możecie sobie zobaczyć zresztą tutaj na przykład na minimapę, tak, że jest taki jaśniejszy teren, to podejrzewam, że to jest ten teren, który nasze jednostki tak jakby widzą i ten szary teren, który nasze jednostki nie mogą zobaczyć i prawdopodobnie to będzie się, że tak powiem, tak zanikać, jeżeli będziemy przemieszczać się jednostkami po mapie. To chyba takie główne z tego wszystkiego, co tutaj mogę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o bitwy typowo, nie wiem, może multi to za duże słowo, jeżeli chodzi o może bitwy, na razie tak to się prezentuje. Co jeszcze w ogóle mogę dodać? Po pierwsze dodam to, że jeżeli ktoś lubi duże bitwy, no to sam fakt, że wprowadzili w Chinach ten Extreme Unit Size, że po prostu oddziały zamiast 120 mogą mieć 240, tak jak widzimy, no to to robi różnicę. Patrzcie, nasza armia składa się z 3603 żołnierzy, tak? No to wydaje mi się, że to jest dosyć pokaźna armia. No, na przykład proste porównanie. Jak gramy w Warhammerze, no to załóżmy, żebyśmy wzięli sobie armię Skavenów, no to ona jest tak na 1400. Jak zwiększymy troszkę modele, no to zgaduję, że pod 2000 może podejść. Tu po prostu możemy zrobić tak, że nasza armia będzie dwa razy takiej wielkości, czyli no, to dosyć duże, znaczy dosyć fajny ukłon w stronę ogólnie graczy Total War.
No i ja się z tego cieszę, tak? <laughs> Ja się z tego cieszę, nie będę narzekał, no pewnie, że tacy kurczę gracze ze słabszym sprzętem będą musieli sobie troszeczkę to zmniejszyć, ale zobaczymy. Wydaje mi się, że to nie ma dużych wymagań, jeżeli chodzi o Total Wary. Te Chińczycy, którzy, znaczy, nie wiem, ja osobiście może mam dobry komputer, więc nie będę tak tutaj mówił, ale to nie powinno być. Dalej jeszcze tam widzieliśmy, że oczywiście jest paseczek, który teraz, jeżeli damy start, to czas się odlicza w dół, tak jakby troszeczkę się napełnia, znaczy inaczej, pasek się napełnia, a nie pokazuje tylko czasu. No i co do samej bitwy, przechodzimy tu właśnie do bitwy i widzimy tak, że mamy wystawioną naszą armię na Vanguardzie. Tutaj sobie przejeżdżamy jednostkami tymi dwoma i kawalerią na plecy, bo gdzieś one, znaczy, bo nie miały Vanguarda, więc trzeba to wszystko ustawić i to jest ta mechanika, co wcześniej mówiłem. Zobaczcie, na horyzoncie widzimy, że gdzieś te jednostki się pojawiają, mimo tego, że ten teren jest w miarę płaski, niby powinno to wszystko być widać, no to po prostu jednostki nie mają takiego dużego line of sight jak w innych grach i to może tutaj grać na przykład, znaczy może mieć znaczenie, bo teoretycznie możemy mieć płaską mapę, możemy gdzieś sobie kawalerią na przykład szybko uciec za plecami naszej armii i prawdopodobnie przeciwnik tego nie będzie widział. Więc to jest ciekawy aspekt, jeżeli chodzi o taktykę, tak? O taktykę i tu będzie dosyć fajnie to może to być zrobione. To takie moje dwa grosze w tym temacie. Co w ogóle widzimy? W ogóle tak, w ogóle cała armia, taki ala teraz analiza repa. Mamy tak, mamy jednego bohatera, który ma 6 oddziałów włóczników, czyli po prostu żeby przytrzymać. Drugiego, który ma 6 oddziałów, to są dwa kusznicy i trzeci koleś ma dwa razy chyba mieczyki. Fioletowe to są jakieś mieczyki albo topory i 4 razy kawalerię. Kurczę, no taki troszkę zbalansowany build i w ogóle, tak? Na zasadzie bardzo dużo tych łuczników, ale po wszystkich streamach, jak ostatnio oglądałem, albo jakichś materiałach z Total War'a, wydaje mi się, że jeżeli ten build nie zostanie zmieniony, czy po prostu jeżeli gra wyjdzie, no to łuki będą miały mocną pozycję w mecie, może tak to powiem, o. Mocną pozycję w mecie z tego powodu, że po prostu łucznicy mają bardzo długi zasięg. Zobaczcie sobie, jak tutaj armia jest trzymana, widać ten zasięg po prostu, że praktycznie minimalnie przesuniemy swoich żołnierzy i już będziemy mogli ustawić sobie te kusze i strzelać. I chyba nawet właśnie tutaj rozumiem, że to są kusznicy i kusznicy mają nawet krótszy zasięg. Jak to byłyby łuki, to nawet byłoby to dalej, byłyby dalszy zasięg. Więc tutaj już widzimy jest tak, przesuwanie wojsk do przodu, kusznicy gdzieś lecą, żeby skontrować kusze przeciwne. Wiadomo, to chyba to jest, nie będę tutaj <laughs> nic komentował, bo to standardowo tak powinno to wyglądać. No i jazda gdzieś na flankach jest trzymana, żeby bronić nasze oddziały. Na przodzie nic tutaj niebezpiecznego się nie dzieje, więc tutaj sobie tylko włócznicy stoją, trzeba ich teraz przesunąć lekko do przodu i oddawane są salwy.
W ogóle co do tych jeszcze łuczników może wrócę. Wiem, że tam na tych streamach ludzie tam narzekali trochę na ten arrow trail, tak? To widzicie te smugi tych strzał. No nie wiem, powiem tak, no mi osobiście to nie za bardzo przeszkadza, bo to jest jednak ważna informacja, jeżeli gramy w bitwę multiplayer, tak? Musimy wiedzieć, gdzie jednostka strzela i inaczej, i na przykład w którą jednostkę nam przeciwnik strzela, więc dla mnie to jest dobra, dobra rzecz, że to jest dosyć widoczne i prawdopodobnie tutaj tak samo zostało to wymyślone, że po prostu to było widoczne. No, mamy tak samo ten system dueli, ale ten system dueli jest tylko wtedy, jeżeli mamy ten romance mode, jeżeli są te charaktery, możemy po prostu zrobić duel, jeżeli przeciwnik się zgodzi, no to dwie postacie lecą na siebie i się duelują i duelują się aż do momentu, kiedy jedna z nich tam sobie padnie czy ucieknie, więc nie wiem, czy to jest dobre. Osobiście, jeżeli chodzi o bitwy multiplayer, to wydaje mi się, że po prostu duelowanie się z kimś to jest bez sensu, bo wiadomo, jeżeli będziemy mieli lepszą postać, jakby załóżmy, jakby był ten romance mode i się grało, tak? No to przeciwnik raczej nigdy nam się nie zgodzi na takiego duela. A jeżeli mamy my słabszą postać, no to w drugą stronę. Chyba nikt nie będzie na tyle głupi, żeby dać duela i dać się zabić sobie postać za frajer, no bo sytuacja jest taka, że jak te postacie będą się duelować, to wtedy nie można pomagać innymi postaciami, nie można pomagać wojskami. Jedyna pomoc, jaka może być, to chyba taka pasywna, na zasadzie, że gdzieś tam inny bohater się ustawi i jakiegoś pasywnego buffa odpali, nic więcej. Ale to jest jednak trochę mało. No i kurczę, dosyć dużo chyba informacji już tu Wam przekazałem, mi się wydaje, w tym całym materiale. Bitwy się to, znaczy bitwa się cały czas toczy. Nie ma jakoś za bardzo póki co tutaj specjalnej strategii, znaczy inaczej, w tej bitwie kawalerie skontrowały kawalerię, włócznicy sobie przytrzymują front i z racji tego, że mamy więcej kuszników, no to niszczymy, że tak powiem, range power przeciwnika, a potem będziemy fokusować sobie wszystkie inne jednostki, które prawdopodobnie, no gdzieś te pieniądze musiały być wydane, czyli prawdopodobnie na front, czyli nasz front gdzieś tam sobie klęknie z przodu, no to będziemy mogli sfokusować to wszystko i jakoś sobie z tym dać radę, tak? No, nasz bohater, widzimy tu, wygrał z bohaterem przeciwnika, No i zajmiemy się gdzieś tam drugim bohaterem, można się zajmować. O właśnie, o, to też jest dobry w ogóle temat. To jest dobry temat, jak będzie działał system morale, przez to, że mamy trzech generałów. System morale będzie lekko zmieniony. Z reguły było tak, że mamy lorda, tak? Mamy lorda, który dowodzi, że tak powiem, solo. Jeżeli lord zginął, no to on wpływał na morale całych wojsk. Tu będzie wyglądało to trochę inaczej, bo mamy tak, mamy trzech generałów, wiadomo, jest trzech, jest jeden główny i jest tych dwóch jego, że tak powiem, sidekicków, tych jego przybocznych. I jak to działa? Jeżeli zabijemy głównego generała, to to wpływa na morale wszystkich. To zbija morale wszystkim, tak to powinno działać, znaczy tak to mówili, że będzie działać, nie wiem jak będzie w aktualnej grze, ale tak powinno być.
A na przykład jeżeli byśmy zabili tego przybocznego, czy po prostu tego secondary, czyli tego drugiego bohatera, to ten szok morale jest tylko dla tych jego retinue, czyli dla tych jednostek, które on prowadzi. Czyli załóżmy, że zginąłby nam ten środkowy koleś od kuszników, no to wtedy morale siada kusznikom. I jest szansa, że można tych kuszników fajnie tak jakby zrautować, bo mają tego debuffka, że na przykład General Recently Died, tak? Nie mówię o sytuacji, gdzie na przykład by padł załóżmy i środkowy generał, i ten główny, to ja nie wiem, czy wtedy tak jakby będzie podwójny minus do morale, czy tylko stakuje się ten większy, czyli za głównego generała, nie mam pojęcia. Jak można by było stakować te efekty, no to też dosyć ciekawy będzie system, że tak powiem, <laughs> snajpienia bohaterów może, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale warte rozważenia i może warto na to zwrócić uwagę, no bo trzeba się przygotować, tak, że jak będziemy grać na multi, to pierwsze nasze bitwy, zresztą tak jak w Warhammerze to powtarzałem, jak zaczynamy grać multi w Total Warach, no to jest źle, jest źle. Jeżeli jesteśmy w ogóle jeszcze amatorem w samej grze, czyli po prostu nie potrafimy kierować jednostkami, to już jest w ogóle tragicznie na początku i się zastanawiamy, czy rzucić to, bo nic nie wygrywamy. Ja zawsze mówię, no nic nie wygrywacie, trzeba dłużej pograć i w ogóle wszyscy by chcieli od razu wygrywać. Dużo jest <laughs> graczy takich, no, którzy, kurczę, spędzili już dużo, dużo lat na Total Warach, dlatego oni są tacy dobrzy na multi i oni coś tam wygrywają i my takiego gościa spotkamy, no to potem się denerwujemy. Ale to już taka odskocznia od tematu. Na filmiku widzimy, że po prostu tutaj dokończamy armię przeciwną. No, dokończymy zaraz tych wszystkich właśnie front. Nam się tutaj też porozsypywał przeciwnika, nasi kusznicy to wszystko pozabijali. Mamy sobie takie ładne w ogóle info. I właśnie, jeszcze jedna rzecz mogę powiedzieć, tak? O, mamy takie ładne karty jednostek, jak zauważycie. Na jednym streamie wiem, że jest było info podane, że w ogóle można zmieniać to, bo kiedyś były takie inne karty jednostek, że po prostu było na przykład taki mieczyk czy tam tarcza i nie było widać tego modelu, a tutaj na przykład mamy to i to są dwie opcje. Są dwie opcje, możemy sobie to fajnie zamieniać, czyli to też jest warte do uwagi i każdy pewnie znajdzie coś dla siebie. Tak samo na przykład jak mamy ten romance mode i zwykły, czyli zwykły, historyczny, tak to powiem, to też jest inna paleta barw. Też ją można zmienić. Romance mode jest taki bardziej kolorowy, to też jest z jednego streamu info, więc to też jest potwierdzone. A ten zwykły mode jest taki bardziej taki, wiecie, taki ciemniejszy, darker, że to wszystko takie bardziej ma być, no, takie obskurne, może nie takie obskurne jak to było w Attyli, jak ktoś kojarzy, ale że po prostu będzie dużo ciemniejsze niż takie, no, takie fantastyczne i takie bajkowe, jak na przykład w jakimś Warhammerze, taka paleta barw. Więc to jest chyba najważniejsze. No i dobra, no i bitwa nam się, panowie, skończyła. Przechodzimy na końcu do ekranu statystyk i co nam się pierwsze rzuca w oczy? Na pewno rzuca się nam w oczy to, że na przykład bohater, ten nasz pierwszy i przeciwnika, Samotnie zabili, nie wiem, 247 i 212. Ja wiem, że wielu z Was jest zdenerwowanych na taki fakt, że oni są OP i w ogóle, ale to właśnie, kurczę, to przez ten romance mode o to to chodzi, tak, że to mają być takie, te wszystkie bohaterowie mają być tacy OP, bo to takie miało być takie, no, wywyższanie ich, że oni są jakimiś nadludźmi. Nie wiem, czy to jest celowy zabieg, ale potraktujcie to na zasadzie, nie wiem, legendarnych lordów z Warhammera. Jak mamy legendarnego lorda z Warhammera, takiego koleka czy coś, to podejrzewam, że on zrobi taką samą ilość fragów. No w Warhammerze to inaczej wygląda, bo jeszcze mamy duże potwory, więc to nie widać, tak? Ale no prosta sytuacja. Mamy koleka, który miałby zabijać jakiś tam swordsmanów z Imperium, to on by ich tam szczaskał z 1000 albo i więcej. Więc to na takiej zasadzie. I druga rzecz, która się rzuca, zobaczcie sobie na fragi na kusznikach. To jest to, co mówiłem wcześniej. 119, 162. Moim zdaniem po prostu póki co wszystkie jednostki z łukiem i jeżeli są dobrze robione, znaczy bronione, robią okrutny damage, czyli po prostu w skrócie wydaje mi się, że na początku może być meta na łuczników, może być taka meta, że trzeba będzie to bronić i jakoś tym grać. Z automatu się włącza myślenie, że kurde, skoro będzie meta na łuczników, no to najprostszą kontrą jest wziąć dużo jazdy i to wszystko zajechać, więc to można tak w drugą stronę o tym pomyśleć i wydaje mi się, że to jest warte uwagi. No i chyba tyle. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj na te wszystkie ładne ikonki, na te fragi. Jeszcze raz podziękujemy tutaj za, że tak powiem, współpracę Mr. Smart Donkiemu i jeszcze tu mamy Lionhearta, więc tu dziękuję im za to, że mogę tutaj nagrywać dla Was ten fajny materiał. Mam nadzieję, że w ogóle docenicie to, że tutaj będzie taki ekskluzyw dla Was, dla polskiej sceny Total War'a, tak ogólnie. Więc to jest tylko dla Was, kurczę. Ja na pewno jeszcze, ja powiem tak, o, na koniec. Na pewno będą jeszcze jakieś inne materiały z Three Kingdoms, bo zamierzam kupić grę i na pewno będę w to grał, więc to jeszcze się nie bójcie. Możliwe nawet, że wtedy będzie tak porówno materiałów, albo nawet więcej niż Chińczyków, niż z Warhammera, no bo na początku może się skupię na tym tytule więcej, ale też Warhammer będzie, więc się nie martwcie. No i chyba tyle. Chyba tyle, panowie, nie będę przedłużał. Dziękuję wszystkim za uwagę. No i z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć.